Czy lepiej dziewczynę zapytać, czy jesteś samotna? Nie, bo zawsze może pomyśleć, że nie jest samotna, ma przyjaciół, ma rodzinę. To nie jest dobre pytanie. Najlepiej zapytać, czy jesteś singielką. Czy jesteś singielką? To jest dobre pytanie. Można też oczywiście chcieć zapytać, jeżeli jest się konkretnie już nastawionym modlitewnie i nastawionym przemyśleniem, bo jest się tylko takim o poranku, to tak średnio. Ale jak jest się na przykład w kościele, czy konkretnie na randce z dziewczyną, jest się już upatrzonym, to konkretnie yy, i zdecydowanym, to można powiedzieć dziewczynie, że chce z tobą wziąć ślub. Tylko właśnie pod tym kątem człowiek myśli, co musi wiedzieć wcześniej, kiedy człowiek tak właśnie się dobrze nastawi, nastroi myśleniem, co musi rozpatrzyć przed podjęciem ślubu. Czy chce mieć dzieci? Czy jest chrześcijanką? Czy właśnie lubi miłość, kocha? Czy nie ma jakichś odpadów yy, nienawiści, jakieś psychiczne, takie jakieś yy, zaburzenia? Estetycznie zadbana, to zadbawująca siebie. Nie jakaś lala, tylko normalnie spilnikowane paznokcie, nawet najlepiej bez koloru, żeby nie tracić na to czas. Czyste włosy po prostu i to, i to, i to aż to. I taka, która stadnie się odnajduje, nie chce siedzieć ciągle w domu w zamknięciu, a lubi chodzić, lubi żartować, chce być rozśmieszana, lubi, lubi rozśmieszać też, taką bekę sobie, e, robić wspólnie, taką zabawiacką. I że właśnie z dziećmi, że pod kątem dzieci, że dzieci posiadając później w przyszłości, żeby też tak rozbawulkować i pokazywać właśnie, że, że rozmawianie, podejście, opieka, opiekuńczość, miłość, masaż, sensualne się kochanie całonocne, wielogodzinne przynajmniej, czyli taka, którą chce się to podziwiać, że jest pięknem, długości kończy, żeby nie za wysoka, żeby nie była za niska. I twarzyna, piękna twarzyna, ta, która właśnie, że się podoba, bez żadnych pudrów, bez żadnych, żadnych rzęs, bez żadnych szminek. Chyba że jakieś delikatne sobie zakłada, to i tak z czasem, żeby się przemówiło, żeby w ogóle nie miała, że najpiękniej, naturalnie.
Dzisiaj opłacę se Tindera. Czas najwyższy. Brzuch mam wyszczuplony od wczoraj, ryż stosowany w pracy. Ryż w pracy jest super. Glikemia zapewniona super. Słyszałem, że właśnie makarony nie są najzdrowsze. Ryż lepszy, bo to się kojarzy z Azjatami, którzy przecież są szczupli. Makaron z, z Włochami, którzy są grubi. Bardziej, nie, nie wszyscy. To się sprawdza, to dzisiaj Tinder. A w niedzielę przyjazdowa, bo wczoraj byłem w pracy, to jest tak z myślą, że nie, nie, w niedzielę nigdzie nie jadę, odpoczywam, bo chciałby człowiek odpocząć. Ale wytrwam te dwa tygodnie, jeszcze tydzień i kilka dni. Ale przyjadę się w niedzielę, bo tam jest inny vibes. Miłość, taki bardziej pozytywizm. Wśród ludzi stadnie też, zabawowo, z dożywieniem dobrym. Uff.